W dzisiejszym odcinku spojrzymy na postać Skazy z trochę innej perspektywy. Bez obaw, nie mam zamiaru niszczyć wam dzieciństwa. Skaza był czarnym charakterem i to, że zabił Mufasę i wpędził Simbę w poczucie winy, absolutnie nie jest wybaczalne. Dzisiaj chciałbym jednak spojrzeć na niego z innej strony i postawić się na jego miejscu. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, zasubskrybuj ten kanał. Filmy pojawiają się tutaj codziennie, więc warto być na bieżąco. Skaza to bohater ze znanej wszystkim bajce Disneya pod tytułem Król Lew, w którym był głównym antagonistą. Co ciekawe, jego pazury były wysunięte przez cały czas, co jeszcze bardziej podkreślało jego złe zamiary. Jest podłym, przebiegłym i podstępnym lwem. Jak jednak wiemy, nikt nie rodzi się zły. Nasuwa się więc pytanie, co uczyniło go niecnym bohaterem? Nasze rozważania możemy zacząć od samych imion głównych bohaterów. Mufasa otrzymał od rodziców imię oznaczające króla, natomiast imię Skazy oznacza odpady. W musicalu Skaza wypowiada zdanie: Nikt mnie nie kochał, nawet jako lwiątko, co potwierdza, że jego rodzice Ahadi i Uru nie byli dla niego dobrymi rodzicami. Tylko ze względu na to, że jeden z ich synów urodził się wcześniej niż drugi, jednego z nich traktowali lepiej, a drugiego od razu skazali na gorszy byt. Mufasa był ewidentnie faworyzowanym dzieckiem. Chyba nikt z nas nie poczułby się dobrze w takiej sytuacji. Skaza ma tajemnicze imię oraz bliznę. Niewiele wiemy o jego przeszłości, a to co wiemy pochodzi z niekoniecznie obiektywnego źródła, jakim są opowieści Rafikiego. Jego nieprzyjazne nastawienie wobec starszego brata może wynikać z wydarzeń z przeszłości. Można też zauważyć, że Mufasa dość często bywał agresywny w stosunku do swojego brata. Między innymi w Królu Lwie był gotów z nim walczyć, gdy ten skomentował jego słowa. A w angielskim komiksie Good Advice is Hard to Find widocznie jest ukazane, że bardziej troszczy się o Zazu niż o Skazę. Bardzo możliwe, że za bliznę Skazy odpowiedzialny jest Mufasa, któremu nie spodobało się, że jego brat podważa jego zdanie. Skaza wyciągnął pomocną dłoń w stronę hien, które były zmuszane do życia na cmentarzysku słoni. Były one brutalnie przeganiane z lwiej ziemi i nie mogły tam żyć. Były bardzo mocno wychudzone, a Skaza pomagał im, na przykład dostarczając jedzenie. Pod koniec rządów naszego antagonisty na lwiej ziemi panowała bardzo ciężka sytuacja. Całkowicie zostało pominięte to, że panowała wtedy susza, która była głównym powodem takiego stanu rzeczy. Pomimo zaistniałej sytuacji, lwice wyglądają na dobrze odżywione, a to on jest tam najchudszym lwem. W obliczu suszy Mufasa czy Simba mogliby wcale nie poradzić sobie lepiej.
Pojawienie się wyrzutków rzuca inne światło na postać Skazy. Okazuje się, że istniała cała grupa lwic, które uważały, że był dobrym królem i odrzucały wybawienie w postaci Simby. Były mu wierne nawet po jego śmierci przez wiele lat, choć przez to musiały głodować na złej ziemi. Simba po powrocie na lwią ziemię wygania wszystkie lwice, które wspierały Skazę, skazując je na głód i cierpienie. Nie szczędzi również małych lwiątek, ustanawia nawet prawo, które zakazuje powrotu na lwią ziemię pod groźbą śmierci. Mimo tego wszystkiego jest uważany za dobrego i wzorowego władcę. A wy jesteście w stanie spojrzeć na Skazę z innej perspektywy? Czy jednak ciężko wam przebaczyć mu to, co zrobił? Z chęcią przeczytam wasze rozważania w komentarzach.